Nie mamy czasu na pogaduszki, Wellesie. Musimy odszukać Ulmoreta.
Nie martw się, z Nelsonem wszystko w porządku. Jeden z kuzynów Nelsona. Jakiego koloru jest biały trójnożec hierarchy? Nie wiesz?
Co? Muszę pozostać na moim posterunku. Tak, tak, będzie najlepiej. Pozostanę na moim posterunku. Jeżeli nie pozostanę na swojej placówce, władcy fali pogniewają się na mnie.
Co ja tu robię? Niczego nie pamiętam. Gdybym tylko mógł sobie przypomnieć.
Effahidzie, weź chronofór i rozstrój tego intruza.
Ach, Czymże byłby świat bez ciebie? Ach,
A teraz, Kronosie, twoim dłoniom powierzam moje przeznaczenie.
dlaczego nie usłuchałeś rozkazów Szekandarianów?
Lękam się strachu jako takiego, mój panie, ale twoje światło mnie prowadzi.
Nie sądzę, aby mnie słyszał. Poznaję cię. Jesteś tym głuchym strażnikiem, to znaczy tym skarżącym się na pewne dolegliwości ze słuchem. Opuściłeś sanktuarium?
I Bóg piasków. Ech, co? Nie, nie upuściłem tego. Wciąż mam go przy sobie. Albo przynajmniej tak mi się wydaje.
O czym on do diaska mówi?
Problem polega na tym, że nie pamiętam, do czego to służyło. Chyba do otwierania drzwi.
Pojmuję wreszcie. Mówisz o kluczu. O kluczu do czerwonych wrót. Czy możesz mi go dać?
Co? Mów głośniej. Nie słyszę cię zbyt wyraźnie.
Klucz do czerwonych wrót. Muszę otworzyć czerwone drzwi.
A tak, złoty klucz. Tak, mam go, ale nie wiem, co z nim uczynić.
Daj mi go! Daj mi go w imię hierarchy!
Weź to, jeżeli potrzebujesz tego tak bardzo. Nie rozumiem, dlaczego potrzebny ci jest klucz do czerwonych wrót? Och, Boże Piasków, błagam cię, przywróć całą moją pamięć. I, och, nie pamiętam dalszego ciągu modlitwy. Co po tym idzie?
Welesie, to ty, błogosławiony niechaj będzie Kronos. Jest coś, co musisz zobaczyć.
Nie teraz. Rebelianci próbują oswobodzić Ulmoreta.
Och, bądź cicho i patrz. Udało mi się wycelować chronoskop w serce wiru i to, co zobaczyłem, jest nie do uwierzenia.
To moje laboratorium. A chronoktor znajduje się na swoim miejscu. Chronoktor mojego wehikułu czasu jest sercem wiru. Jakże to jest możliwe?
Nie wiem, jak to jest możliwe, ale widziałeś to na własne oczy. Ale wiąże się z tym również pewna tragedia. Serce wiru umiera, bije coraz słabiej, a jeżeli zatrzyma się, będzie to oznaczało koniec wszystkiego.
Koniec wszystkiego?
Koniec świata. Koniec wszechświata. Koniec wszystkiego, co było i co będzie.
A to wszystko przeze mnie, panie, co ja uczyniłem?
Nie czas teraz, aby rozpamiętywać swoje postępki. Nie wiem, jak to się dzieje. Ale wiem, że to twoja maszyna stworzyła to zjawisko. Możesz jeszcze wciąż temu zapobiec. Musisz udać się do bram wieczności. Musisz zobaczyć się z Kronosem, ale musisz zrobić to szybko. Musisz się pośpieszyć, Welesie. Chyba nie pojmujesz, że wszechświat się rozsypuje.
Wiem. Powiedz, czy kiedykolwiek objawiły ci się jakieś znaki od Kronosa? Bo ja, widzisz, nie jestem pewien. Nie jestem pewien, czy wierzę w bogów.
Musisz mieć swoją wiarę, Welesie. Kronos mieszka we wszystkim i czas należy do niego, niezależnie od tego, czy wierzysz w to, czy też nie. Okaż się być godnym jego majestatu. Jeżeli tak się stanie, będziesz mógł do niego dotrzeć. Nie marnuj czasu, Welesie.
Uważaj, ten miotacz oparów to eksperymentalna broń. Wyrzuca z siebie gaz, który zatrzymuje czas. Tym sposobem paraliżuje przeciwnika, ale jego zasięg jest ograniczony. Może okaże się dla ciebie użyteczny.
O, ależ to znowu mój uczeń. O, wyglądasz inaczej. Fala wciąż wywiera wpływ na piach twojego ciała. Coś się dzieje. Odczuwam działanie wielkich chronomantycznych mocy. Kto wie? Adepcie, może odegrasz niepoślednią rolę w przeznaczeniu świata piasku?
Już raz pokierowałem dłonią przeznaczenia. Boże, przebacz mi.
Gdybyś miał talent, mógłbym nauczyć się kilku tajemnic magii chronomantycznej. Och, nie potrafię się temu oprzeć. Nie mogę się powstrzymać. Podaruj mi tę klepsydrę, a ja ci w zamian ofiaruję potężne zaklęcie. To klepsydra na zaklęcie chronomantyczne. To uczciwa wymiana. To klepsydra na zaklęcie. To klepsydra. Gdybyś
Czuję coś, jakby wokół machiny istniało pole chronomantyczne. To nie jest dobra wróżba. Musisz mi pomóc. Musimy odszukać Ulmoreta i oswobodzić go.
Zrobię, co będzie w mojej mocy, ale nie obrócę broni przeciwko moim braciom. Brzydzę się przemocą. Ona nigdy nie rozwiązuje problemów, tylko je omija.
Twoje skrupuły są godne najwyższego szacunku, ale moim problemem jest machina. Mechaniczny strażnik okupuje plac Klepsydry, a ja nie potrafię go zneutralizować. Otacza go rodzaj pola energii.
A, chodzi ci o Cyklopsa. Mogę ci pomóc. To ja zbudowałem tę maszynę.
O rany!
Nie wiem zbyt dokładnie, jakie hierarcha miał wobec tej machiny zamiary. Musisz rozewrzeć jego paszczę i doprowadzić do krótkiego spięcia. Mogę zaklęciem zneutralizować pole chronomantyczne, które chroni przód Cyklopsa. Zatem będę musiał z tobą pójść. Chodź.
Nie wierzę własnym oczom. Toż to moje własne laboratorium. Nie wierzę.
Welesie, musimy się pośpieszyć. Zamierzam rzucić zaklęcie, aby zneutralizować pole chronomantyczne. Możesz zbliżyć się bez obaw, tak długo jak jestem skoncentrowany. Powinieneś się cofnąć. Obawiam się, że cyklops zaraz eksploduje.
O, dzięki ci, Wellesie. Czuję się teraz znacznie lepiej, ale nie wolno nam marnować czasu. Pospiesz się.
Zatem nic nie jest w stanie cię powstrzymać.
W moim wypadku nic.
Nie sądzę, abym był ci jeszcze na cokolwiek przydatny. Wracam do mojego laboratorium. Powodzenia.
Dzięki ci za to, że mnie ocaliłeś, Wellesie. To było z twojej strony bardzo uprzejme. Pospieszmy się, musimy iść do pałacu.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Nie wątpię.
Widzę, na czym polega tutaj problem. Musisz przesunąć obie dźwignie dokładnie w tym samym czasie. Czy jesteś gotowy? Na trzy ruszaj. Gotów? Raz, dwa, trzy. Chodźmy.
Wydaje się wam, że jesteście mężnymi wojownikami, a jesteście zwykłymi niewolnikami, plugawym robactwem, które wnet zdepcze, a waszą pamięć pochłoną podmuchy fali.
Musimy znaleźć Harmikaila Welesie. Jestem pewna, że on znajduje się w pałacu. Ulmoret jest gdzieś w pobliżu. Musimy go oswobodzić. Ulmoret.
Precz z mojej sfery, niewolniku.
Mój królu, po upływie tylu klepsydr wreszcie cię odnalazłam.
Aszamiro, nie zapomniałem cię.
Ulmorecie, jesteś ucieleśnieniem wolności ludu piasków. Z tobą jako wodzem położymy kres szekandariańskim ciemiężcom.
Nie wiem, Aszamiro. Moje serce jest pełne smutku. Dar pamięci potrafi być okrutny, jeśli wspomnienia są gorzkie. Pamiętam wybrzeża Wiecznego Morza. Pamiętam syrenę. I moja dusza nabrzmiewa cierpieniem.
Musisz przełamać swoje zwątpienie, Ulmorecie. Sami jesteśmy władcami naszego przeznaczenia. Możemy pokonać Logora Szara i jego sprzymierzeńców.
Ale czyż Kronos jest panem swojego przeznaczenia? W jednym masz rację. Tetradona trzeba usunąć. On jest najstraszniejszym zagrożeniem, jakie tylko można sobie wyobrazić. Jego chciwość władzy przewyższa nawet łapczywość Morza Wieczności.
Jeżeli zniszczymy Tetradona, lud piasków będzie wolny i będzie mógł ruszyć swoją drogą.
Jest mi bardzo przyjemnie, że wreszcie spotkaliśmy się, królu Ulmorecie. Zawiązałem pakt z Syreną. Muszę zabrać cię z powrotem na wybrzeża Morza Wieczności. Ona cię nie zapomniała. Ona na ciebie czeka.
Nareszcie nadeszła ta chwila. Pójdę za tobą, wędrowcze. Koniec twoich trudów jest również bliski. Wciąż czeka nas jeszcze jedno zadanie. Zniszczyć Logora Szara. Potem zaś udam się z tobą, wędrowcze.
I ja mam z Tetradonem pewne porachunki. Będę z nim walczył u twojego boku, królu Ulmorecie.
Jestem szczęśliwy, że widzę cię na wolności, królu Ulmorecie. Być może czas Szekandarianów dobiegł końca, ale obawiam się, że i tak już za późno.
Być może masz rację, Welu Subeku, ale Logor Szar nie może dalej zagrażać naszemu światu.
Welesie, weź to. Ten klucz okaże się przydatny, kiedy dotrzesz do monasteru. Ja nie mogę ci towarzyszyć. Moje miejsce jest tutaj, w murach grodu ludu piasków.
Ruszajmy. Do monasteru długa droga. Sieć Nautiliusa blokuje dostęp do windy. Musimy unieruchomić transportery teleportacyjne. Szekandarianie górują nad nami liczebnością, zatem będziemy musieli wziąć ich zaskoczeniem. Pojedynczy człowiek może przejść niepostrzeżenie.
Wydaje mi się, że poprawnie odczytałem twoją aluzję, Ashamiro. Pójdę unieruchomić sieć Nautiliusa.
Dzięki ci, Welesie. Wiedziałam, że można na ciebie liczyć.
Cała przyjemność po mojej stronie, droga pani. Do rychłego zobaczenia.
Och, Welesie, bądź ostrożny, dobrze?